Obraz Chrystus świętego Jana od Krzyża to jedno z najważniejszych dzieł surrealistycznego malarza Salvadora Dali, które powstało w 1951 roku. Dali, znany ze swojego kontrowersyjnego stylu i nietypowych technik artystycznych, stworzył to dzieło, które łączy w sobie religijne motywy z innowacyjnym podejściem do formy i kompozycji. Obraz został zainspirowany mistycyzmem i duchowością, a jego tytuł odnosi się do świętego Jana od Krzyża, hiszpańskiego mistyka i poety znanego ze swoich pism, które koncentrowały się na zjednoczeniu duszy z Bogiem. Dali, który był głęboko zainteresowany tematyką religijną oraz psychologicznymi i filozoficznymi zagadnieniami, postanowił przedstawić tę tematykę w taki sposób, który był charakterystyczny dla jego stylu. Chrystus świętego Jana od Krzyża przedstawia postać Jezusa wiszącego na krzyżu, jednak nie w tradycyjny sposób. Dali zrezygnował z typowego ukazania męki, a zamiast tego umieścił Chrystusa w centralnym punkcie kompozycji, nadając mu majestatyczny wygląd. Postać Chrystusa jest ukazana na tle surrealistycznego nieba, z którego spływają ciemne chmury kontrastujące z jasnością postaci. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów tego obrazu jest jego perspektywa. Chrystus jest przedstawiony w taki sposób, że widok na krzyż wydaje się pochodzić z góry, co dodaje dziełu głębi i wrażenia, że widz spogląda na scenę z wysokości. Tło obrazu jest malowane w intensywnych kolorach, które zwiększają dramatyzm i emocjonalny ładunek dzieła. Interpretacja obrazu jest dość złożona. Dali, łącząc motywy chrześcijańskie z surrealizmem, starał się przedstawić nie tylko fizyczną, ale i duchową perspektywę na postać Chrystusa. Obraz łączy w sobie elementy mistycyzmu z atmosferą niepokoju, które są typowe dla jego dzieł. Przez zastosowanie nietypowej kompozycji i intensywnych kolorów artysta ukazał wewnętrzny stan zmagania i oddania, pokazując, że męka Chrystusa jest jednocześnie uniwersalnym doświadczeniem miłości i poświęcenia. Dzieło po raz pierwszy zostało zaprezentowane publicznie w 1951 roku podczas wystawy w nowojorskiej galerii Julian Levy. Od tego czasu zyskało uznanie i stało się jednym z najbardziej znanych dzieł Daliego. Dziś obraz znajduje się w Galerii Królewskiej w Glasgow, gdzie jest regularnie wystawiane i podziwiane przez miłośników sztuki na całym świecie. Chrystus świętego Jana od Krzyża to nie tylko wyraz surrealistycznej wizji Dalego, ale także próba zrozumienia ludzkiej duchowości i mistycyzmu. Obraz pozostaje istotnym punktem odniesienia w historii sztuki, łącząc elementy religijne z nowoczesnym podejściem do formy i treści, a także stanowi doskonały przykład unikalności i innowacyjności Salvadora Daliego jako artysty.